Hej, tu Ola. Dzisiaj mam dla Was drugi odcinek tygodnia jedzenia, takiego normalnego, bez żadnych ograniczeń. Mam nadzieję, że się Wam spodoba i już bez zbędnego przedłużania od razu pokazuję Wam jedzonko. Także tego pierwszego dnia na śniadanie zjadłam coś dla mnie dosyć nietypowego. Był to tost z wegańskim majonezem i tempehem i wyszedł jakiś taki strasznie suchy, więc dodałam jeszcze później do niego marynowaną rzodkiewkę i był naprawdę smaczny. A jadłam takie nietypowe śniadanie, dlatego że byłam jeszcze przed zakupami i miałam niewiele rzeczy w lodówce, więc musiałam coś wykombinować z tego, co miałam. Ale już chwilę później poszłam na zakupy i teraz Wam je pokażę. Wróciłam z moich tygodniowych zakupów, które na pewno na tydzień mi nie starczą, także pewnie jeszcze dzisiaj albo jutro skoczę do jeszcze jakiegoś sklepu, bo nie kupiłam nawet ziemniaków. A chciałam też zrobić coś, jakiś barszcz, coś takiego, a buraków też nie kupiłam, po prostu nie chciało mi się tyle tego wszystkiego nosić. Więc to są takie najbardziej podstawowe zakupy i to, co akurat było w jakichś tam fajnych okazjach. I zakupy znowu zrobiłam w Biedronce. Z owoców mam tylko niecałe dwa kilogramy pomarańczy, dwie cytryny i jedno kaki. Więc na pewno jeszcze więcej dokupię, ale jakoś, nie wiem, nie było nic, co jakoś by mnie specjalnie zachęciło do kupna. Mam też kawałek imbiru. Kupiłam dwa opakowania takich orzechów laskowych prażonych, bo akurat była na nie jakaś tam okazja. Wychodziły taniej, więc e, czemu nie? A to są moje ulubione orzechy i to mi na pewno starczy na bardzo długo. Pewnie co najmniej miesiąc, jak nie dwa, trzy. <laughs> Nie miałam już żadnej soczewicy, więc kupiłam takie opakowanie soczewicy zielonej. Mam tutaj również kapary. Znowu kupiłam groszek cukrowy, który jest strasznie drogi, bo takie opakowanie kosztuje czternaście złotych, ale jest pyszny i używam go w małych ilościach do wielu różnych dań. A więc tak, miałam ochotę, więc kupiłam. Tym razem kupiłam również drożdże, ponieważ planuję robić cynamonki, czosnek, cztery cebule, boczniaki i ocet i z nich będę robiła takie jakby boczniaki a la śledzie. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Kupiłam również chleb, taki sam jak w ostatnim filmiku, pomidory, marchewki i ogórek, czyli taka klasyka moich zakupów. Kupiłam również brukselki, bo jest już sezon na brukselki, ja je uwielbiam i muszę częściej pamiętać o tym, żeby je kupować i coś z nich robić. Jeśli chodzi o zieleninę, to w tym tygodniu postawiłam na szpinak baby. Tak jak ostatnio wegański skyr, ten jest mój ulubiony. To jest w ogóle mój ulubiony wegański jogurt. Jest taki, nie wiem, ten smak waniliowy jest przepyszny. Bardzo Wam polecam, jeśli jeszcze nie próbowaliście.
I kupiłam takie małe mleko owsiane, tu jest trzysta trzydzieści mililitrów i w ogóle fajnie, że robią mleka roślinne w takich mniejszych opakowaniach i kosztowały chyba dwa pięćdziesiąt, więc myślę, że spoko cena. I oczywiście, że kupując litr tego mleka wyjdzie nam to taniej niż kupować w takim małym opakowaniu, ale to na pewno wyjdzie taniej niż kupić litrowe i połowę wylać, bo się nie zużyje w odpowiednim terminie. Ja właśnie nie używam zbyt dużo takich mlek roślinnych, tylko do w zasadzie napojów takich jak kawa czy gorąca czekolada. Czasami zrobię owsiankę, ale ostatnio jakoś tak nie mam ochoty na owsianki, a nawet jeżeli robię owsiankę, to najczęściej robię na wodzie. Dlatego fajnie, że jest opcja takiego małego opakowania. I kupiłam jeszcze sok marchwiowy, który prawie już wypiłam.
Po powrocie z zakupów zjadłam taką szybką przekąskę. Miałam kawałek ciasta, który mi został jeszcze z weekendu i do tego dwie pomarańcze i trochę orzechów laskowych. Później zabrałam się za przygotowanie moich pseudo-śledzi z boczniaków i to była moja pierwsza próba. W sensie to, co tutaj widzicie na ekranie, to był pierwszy raz, kiedy coś takiego postanowiłam zrobić. Przeczytałam kilka przepisów, ale w zasadzie żaden mi się nie spodobał, dlatego pomyślałam, że muszę po prostu wymyślić własny. I jako że była to pierwsza próba, to nie wyszło idealnie, wyszło trochę zbyt octowo, takie bardzo to było właśnie ostre od dużej ilości octu. Dlatego następnym razem dałam już mniej octu i jeżeli chcecie zobaczyć właśnie już te proporcje ostateczne wszystkich składników, to znajdziecie je w opisie tego filmiku. Zaczęłam od pokrojenia boczniaków i usmażenia ich, a jednocześnie robiłam tą marynatę, zalewę, czy jakby to można było nazwać. No i w tym celu właśnie podgrzałam wodę z octem, dodałam do tego sos sojowy, trochę syropu klonowego, ale można dać jak najbardziej cukier. Dałam też tutaj ząbek czosnku, ale moim zdaniem to nie jest konieczne. Również sól, pieprz i wtedy dodałam cebulę. Podsmażane boczniaki również doprawiłam solą i pieprzem. No i tak podsmażałam, aż trochę zmiękły i puściły wodę. Do tej potrawy potrzebowałam również glonów i ja użyłam glony wakame oraz glony nori, ale myślę, że jeżeli nie macie dostępu do glonów wakame, to zupełnie nori Wam wystarczy. Ja lubię wcześniej suszone glony wakame zalać wodą, dobrze je też wypłukać, ponieważ nie lubię aż tak intensywnego smaku glonów, bo wtedy trochę mi to przypomina smak dna oceanu. <laughs> A, i, I nie o to chodzi, ma być tak lekko morsko, lekko rybnie, ale bez przesady. Także dodałam e, moje usmażone boczniaki do całej reszty i na końcu glony właśnie wakame oraz nori.
Wszystko przełożyłam do słoika i tyle. I wyszło naprawdę spoko, z tym, że tak jak mówiłam, tutaj ta wersja była trochę zbyt octowa i w opisie znajdziecie odpowiednie proporcje. I takie boczniaki powinny się marynować tak no co najmniej jeden dzień, żeby wszystkie smaki się połączyły i żeby nabrało to tego właściwego smaku. Później chciałam zrobić zupę z soczewicą i niestety nie było czerwonej soczewicy, dlatego musiałam kupić zieloną, ale stwierdziłam, że też zrobię zupę z takiej, nie ma problemu. Klasycznie zaczęłam od pokrojenia czosnku i cebuli, które usmażyłam na oliwie. Później dodałam kawałek pomidora, marchewkę, kawałek takiej eko kostki bulionowej. Całość chwilę podsmażam, aby warzywa zmiękły. Później dodaję soczewicę. Tutaj chyba była tak mniej więcej jedna szklanka, o ile dobrze pamiętam. Wszystko zalewam wodą i doprowadzam do wrzenia. Po ugotowaniu chciałam zblendować część tej zupy, tak jak często robię, aby właśnie zupy były takie bardziej gęste i kremowe. Natomiast tutaj nie wiem, czy to był dobry pomysł, szczerze mówiąc, bo no, z tą zieloną soczewicą tak wyszło średnio. To znaczy nadal to była ok zupa, a, ale drugi raz bym tego nie zrobiła. Zrobiłabym z czerwoną soczewicą, zdecydowanie. Na koniec jeszcze dodałam trochę fasolki szparagowej, trochę groszku cukrowego, szpinak i świeże zioła. Na koniec lubię zawsze posmakować zupę i zobaczyć, czego jej brakuje, jeśli chodzi o przyprawy. No i tutaj dodałam właśnie sos sojowy i czosnek w proszku. No i sobie właśnie zjadłam taką porcję tej zupy, posypałam wszystko podprażonymi pestkami, nasionami i było bardzo smacznie. Później jeszcze przegryzałam taką wegańską czekoladę. A na kolację zrobiłam makaron, ponieważ został mi ser wegański i chciałam go do czegoś zużyć, więc postanowiłam, że zrobię makaron. Na oliwie podsmażyłam czosnek, dodałam trochę pasaty pomidorowej i kapary. Generalnie mogłam na tym poprzestać. Myślę, że byłoby lepsze. No ale niestety dodałam ten ser wegański, tak jak planowałam na początku. I to nie był najlepszy pomysł, bo wyszło takie, nie wiem, bardzo mocno było czuć ten ser wegański, nie bardzo było czuć pomidory. No i drugi raz bym tego tak nie zrobiła. Ale też nie było to jakieś najgorsze. <laughs> Zjadłam to. Było ok. No ale po prostu jest to kolejny, kolejne danie, którego nie mam zamiaru powtarzać. Ale na koniec dałam jeszcze na górę więcej sera wegańskiego i do tego zjadłam też trochę tych boczniaków, bo już nie mogłam się doczekać i musiałam posmakować.
Wieczorem miałam jeszcze ochotę na jakąś słodką przekąskę i przypomniało mi się, że latem dostałam od moich rodziców maliny z ich działki, które zamroziłam. Dlatego postanowiłam je odmrozić i zrobiłam z nich taki pseudo dżem. Nie wiem, czy mogę to nazwać dżemem. Po prostu maliny na ciepło z nasionami chia. I zjadłam je sobie z tym skyrem waniliowym i do tego jeszcze miałam orzechy laskowe. Następnego dnia rano miałam ochotę na cynamonowe bułeczki, dlatego je zrobiłam. I ja korzystam z przepisu Minimalist Baker. Jest to bardzo prosty przepis, bardzo go Wam polecam, bo robiłam już wiele, wiele razy, zawsze wychodzą i są po prostu pyszne, no i mega proste. Dlatego w opisie też zostawię Wam link do tego przepisu, jeżeli chcielibyście z tego skorzystać. Ja tutaj wprowadziłam takie małe modyfikacje do tego przepisu, ponieważ zazwyczaj nie mam wegańskiego masła, dlatego zamiast masła używam po prostu olej. A jeśli chodzi o tą masę cynamonowo-cukrową, którą daje się do środka, to nadzienie, to też robię je trochę inaczej, bo po prostu przed wyłożeniem na ciasto mieszam to wszystko w jednej miseczce i znowu zamiast masła używam olej. Gotowe cynamonki odkładam jeszcze do naczynia żaroodpornego, żeby jeszcze trochę wyrosły i na końcu polewam je odrobiną mleka roślinnego. Z końcówek zrobiłam taką mini bułeczkę, którą też na pewno zjem, wykorzystam. Po upieczeniu polewam bułeczki takim lukrem pomarańczowym, który zrobiłam z cukru pudru i soku pomarańczowego. I tego dnia zjadłam na śniadanie chyba trzy albo cztery takie bułeczki. Na obiad zrobiłam ryż z warzywami i miałam tutaj marchewkę, trochę brukselek, cebulę, czosnek, grzyby shiitake i groszek cukrowy oraz tempeh, który został mi z dnia poprzedniego. Jest to bardzo szybkie i bardzo proste danie, bo tylko podsmażamy wszystkie warzywa, dodajemy tempeh i na końcu jeszcze sos sojowy i takie chrupiące chili w oleju, które kupiłam jakiś czas temu w Kuchniach Świata i to jest naprawdę świetny dodatek, bardzo dużo smaku takiego trochę dymnego.
Do tego jako dodatek zjadłam też moje boczniaki śledziowe, a całość podałam z ryżem i miałam tylko ryż do sushi w domu, więc akurat taki ugotowałam. Normalnie zrobiłabym jaśminowy czy jakiś zwykły. Trochę mi tego ryżu jeszcze zostało i nie chciałam, żeby się zmarnował, dlatego zrobiłam z tego coś a la sushi, ale no nie jest to prawdziwe sushi, ponieważ nie miałam nawet octu ryżowego, żeby przyprawić ten ryż. Po prostu zawinęłam ryż w nori, dodałam trochę ogórka, pokroiłam i na końcu posypałam sezamem. No i uznałam, że po prostu będzie to taki mój mały meal prep i zjem to w nadchodzących dniach. Po południu miałam jeszcze ochotę na smoothie, więc zrobiłam sobie takie szybciutkie smoothie z owoców i szpinaku. A na czas kolacji akurat przyszedł do mnie mój chłopak, więc odgrzałam nam zupę z soczewicy i do tego jeszcze jedliśmy pieczywo i taką mini sałatkę oraz znowu te boczniaki. W poprzednim odcinku mówiłam, że nie piję za często kawy, ponieważ jestem bardzo wrażliwa na wszystkie stymulanty, na kawę również. Dlatego niedawno kupiłam sobie taką kawę bezkofeinową i jest super, jest przepyszna. Także polecam, jeżeli ktoś ma ten sam problem co ja. A na śniadanie zjadłam właśnie tą bułeczkę z końcówek, a, którą, którą też piekłam. I na nią dałam sobie masło orzechowe oraz te moje maliny z chia. No i wiadomo, to też nie było jakieś super sycące i później zjadłam jeszcze moje boczniaki i kawałek chleba. Tego dnia też przyszło moje zamówienie z takimi różnymi roślinnymi zamiennikami mięs i najbardziej byłam ciekawa tych serdelek, bo tego produktu jeszcze nie jadłam w wersji wegańskiej. No i to salami też mnie zaintrygowało i zjadłam sobie wtedy właśnie kanapki z wegańskim majonezem, tym salami i pomidorem. Na kolację postanowiłam zjeść to moje pseudo sushi, które robiłam dnia poprzedniego, ale żeby to był taki pełny posiłek i żebym faktycznie się tym najadła, to zrobiłam do tego jeszcze taką szybką zupkę inspirowaną smakami Azji, że tak powiem, <laughs> bo nie mam jakiejś e, nazwy na tą zupkę. Po prostu e, pokroiłam różne warzywka, tofu, grzyby. Zaczęłam jak zawsze od podsmażenia cebuli i czosnku, właśnie później dodałam grzyby i też to trochę podsmażyłam. I mogłam w tym momencie dodać trochę sosu sojowego, ale tego nie zrobiłam i szkoda. Dodałam dopiero później, kiedy już dodałam wodę, ale warto dodać jeszcze na etapie podsmażania grzybów trochę sosu sojowego.
Później dodałam wodę, dodałam też e, całą resztę składników oraz trochę takiego roślinnego bulionu w proszku i ten wspomniany sos sojowy. Wyłożyłam moje pseudo sushi na talerz, do tego oczywiście sos sojowy, znowu wszędzie, a zupkę zjadłam z makaronem ryżowym. Na górę znowu dodałam trochę chrupiących chili w oleju. Wieczorem zrobiłam sobie jeszcze popcorn i dzisiaj właśnie w ramach mojej już drugiej współpracy ze sklepem internetowym Expondo chciałam pokazać Wam to cudo, czyli moją maszynkę do popcornu. To jest totalnie spełnienie moich dziecięcych marzeń. I ja po prostu kocham słone przekąski, ale niestety w większości są one niezdrowe i mają dużo tłuszczu, więc nie jest to coś, co można jeść na co dzień. Natomiast to, co ja uwielbiam w tej maszynce, to to, że można w niej robić popcorn bez dodatku tłuszczu. Wystarczy do miarki na górze urządzenia wsypać odpowiednią ilość ziaren kukurydzy, wsypać do środka i tyle. Poza tym Expondo ma w swojej ofercie ogromny wybór profesjonalnego sprzętu do domu, kuchni i nie tylko, zarówno dla hobbystów, jak i profesjonalistów. Wysyłka i zwroty zawsze są darmowe. Na zwrot macie trzydzieści dni, a każdy sprzęt objęty jest trzyletnią gwarancją. Razem z Expondo mamy dla Was kod zniżkowy, z którym możecie dostać tą maszynkę taniej i kod jest ważny do końca lutego. W opisie zostawiam Wam link oraz kod. Dziękuję Expondo za sponsorowanie tego odcinka, no i lecimy z kolejnym dniem. W piątek na śniadanie postanowiłam zrobić tofucznicę, wykorzystując tofu, które mi zostało. I tym razem zrobiłam tą tofucznicę z dodatkiem podsmażanych boczniaków, które absolutnie uwielbiam. Jeśli chodzi o tofucznicę, to klasycznie pokroiłam kawałek cebulki oraz rozdrobniłam tofu na takie mniejsze kawałki. Natomiast tym razem zrobiłam coś inaczej, bo pomyślałam, że chciałabym, żeby moja tofucznica miała taki bardziej, taką konsystencję bardziej jak prawdziwa jajecznica. Dlatego wymyśliłam sobie, a że wymieszam mąkę z ciecierzycy z wodą, dodałam też do tego trochę płatków drożdżowych i pod koniec smażenia właśnie postanowiłam dodać tą miksturę. Ale jeszcze zanim do tego dojdziemy, no to oczywiście musiałam podsmażyć cebulkę, dodać tofu i przyprawy. I tutaj akurat dałam tylko kurkumę i czarną sól. Następnie dodałam trochę wody, żeby też te przyprawy wymieszać, żeby każdy kawałek tofu miał dostęp do tych przypraw. No i potem dodałam tą moją miksturę i wyszło naprawdę ciekawie, bardzo fajna konsystencja. I na koniec jeszcze trochę szpinaku. Do tego pieczywo, moje boczniaki, no i te serdelki bezmięsne, których byłam bardzo ciekawa i moim zdaniem są naprawdę całkiem smaczne, więc mogę polecić.
Tego dnia wybrałam się do Ikei i zjadłam tam taki średnio zdrowy lunch, a później jeszcze po wyjściu ze sklepu kupiłam sobie takie żelki, okazało się wegańskie i były naprawdę smaczne, więc to naprawdę bardzo polecam. W drodze powrotnej do domu zrobiłam jeszcze takie szybkie zakupy, kupiłam kilka warzyw, jabłka, akurat kalafior był bardzo tani, więc kupiłam kalafior i jakieś takie przekąski, bo akurat był taki pudding z fasoli, byłam go bardzo ciekawa, więc kupiłam. A tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać moje zakupy z Ikei. Kupiłam takie pojemniczki i na początku obawiałam się, czy to nie będzie trochę zbędny zakup, bo w sumie można używać słoików i tak dalej, ale nie, serio, używam tego cały czas. Oprócz tego kupiłam też taką tacę drewnianą, dwie miski do ramenu, taką blaszkę małą do pieczenia i jeszcze kilka akcesoriów. Na kolację chciałam zrobić coś takiego lżejszego, no bo już jadłam tego dnia dosyć sporo smażonych rzeczy, dlatego postanowiłam zrobić taki, nie wiem nawet jak to nazwać, kociołek warzyw. <laughs> Gulasz warzywny, nie wiem, po prostu warzywa na ciepło w pomidorach. Miałam tutaj dwa ziemniaki, marchewkę, kawałek pora, czosnek oczywiście, trochę kalafiora, groszek cukrowy, pasatę, którą chciałam zużyć do końca i jeszcze czerwoną fasolę. Gdy wszystko było gotowe, wyłożyłam sobie to właśnie na tą miskę do ramenu, bo <laughs> bardzo chciałam w niej zjeść, skoro była nowa. I na górę dodałam jeszcze prażone pestki. I to było bardzo smaczne, a ja byłam bardzo głodna, więc zjadłam jeszcze całą resztę i było naprawdę całkiem spoko jak na to, co to było. <laughs> Sobota była dniem, kiedy miałam dosyć sporo planów, dlatego zjadłam znowu jakieś takie kombinowane śniadanie. Nie wiem, w ogóle mam wrażenie, że ten tydzień jest taki dosyć dziwny pod kątem jedzenia. Właśnie pokroiłam sobie takie pomidory, które miałam już bardzo dojrzałe, do tego zrobiłam tosta, szpinak na oliwie z dodatkiem czosnku w proszku i jeszcze te serdelki, bo chciałam je zużyć, skoro je otworzyłam. I znowu boczniaki. Tak, znowu. Później moja ulubiona wegańska cukiernia w Warszawie, Eter, obchodziła swoje pierwsze urodziny i z tej okazji byliśmy na cuppingu i później zjedliśmy jeszcze tort urodzinowy i ja kupiłam sobie takiego makaronika pistacjowego jeszcze dodatkowo. No i ostatni posiłek z tego tygodnia jedzenia to była taka obiado, kolacja. Zjadłam wegański kapsalon i to było w ogóle coś niesamowitego.
Także to tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Oczywiście będzie mi niesamowicie miło, jeżeli zostawicie po sobie jakiś komentarz. To naprawdę ma dla mnie duże znaczenie, ponieważ dzięki temu moje treści mogą docierać do szerszego grona odbiorców. Dajcie znać, co Wy ciekawego gotowaliście ostatnio. No i do zobaczenia następnym razem. Pa!